Za co można dostać dyscyplinarkę? Zwolnienie dyscyplinarne to sposób wypowiedzenia umowy z winy pracownika. Otrzymanie dyscyplinarki może wynikać z kilku przyczyn określonych w kodeksie pracy. Oto główne powody, dla których pracownik może zostać zwolniony dyscyplinarnie. Praca w stanie nietrzeźwości, przemoc lub nękanie pracowników, ciężkie naruszenie podstawowych obowiązków pracowniczych, takich jak na przykład nieprzestrzeganie przepisów B H P, uzasadnione opuszczenie stanowiska pracy lub samowolne wyjście bez zgody pracodawcy, przekroczenie uprawnień, działanie na szkodę pracodawcy, celowe działanie lub zaniedbanie, które powoduje straty finansowe dla firmy lub wizerunkowe. Odmowa wykonania polecenia służbowego, o ile polecenie to było zgodne z prawem, nie naruszało praw pracownika. Popełnienie przez pracownika przestępstwa. Jeśli przestępstwo jest oczywiste lub zostało potwierdzone prawomocnym wyrokiem, uniemożliwia dalsze zatrudnienie pracownika na zajmowanym stanowisku, na przykład kradzież, fałsze-, fałszowanie dokumentów, przestępstwa finansowe. Cofnięcie uprawnień do wykonywania określonego zawodu, na przykład lekarza. Co ważne, dyscyplinarka może być zastosowana tylko wtedy, jeśli pracodawca podejmie decyzję w terminie do jednego miesiąca od momentu, kiedy dowiedział się o przewinieniu pracownika.